Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Chrono Trigger! Tak, zdaję sobie sprawę, że przez ostatnie parę dni nie umieszczałem żadnych odcinków, przepraszam bardzo, ale uwierzcie mi, miałem naprawdę sporo, sporo na głowie. Jednak postaram się to troszeczkę nadrobić, umieszczając dzisiaj kilka odcinków, kilka odcinków umieszczając jutro i, i jakoś to po prostu przejdzie tak, zupełnie tak, jakby nigdy tej przerwy nie było. Tak więc rozpoczynajmy! Rozpoczynajmy, rozpoczniemy dzisiaj od walki z Terra Mutantem. Terra Mutant, jak już mówiłem, jest sporo trudniejszym przeciwnikiem, matko ściszę to trochę, sporo trudniejszym przeciwnikiem niż Giga Mutant i Mega Mutant, dlatego że nie dość, że jest odporny na wszystkie ataki fizyczne, to jest, to pochłania również niektóre ataki magiczne. Jak właśnie teraz widzieliście, jego dolna część jest w stanie pochłonąć ataki, ataki wody, ataki pioruna i ataki ognia również pochłania. Tak, ale, ale okładajcie go wszystkimi swoimi najpotężniejszymi magicznymi technikami, ponieważ aby pokonać tego przeciwnika, wystarczy zniszczyć tylko i wyłącznie część część górną. Tak, raz na jakiś czas część górna będzie próbowała wyssać energię z części dolnej, więc być może leczenie tej dolnej części może wydawać się niezbyt dobrym pomysłem, jednak uwierzcie mi, to ta walka naprawdę nie jest na tyle trudna, aby się tym jakoś specjalnie przejmować, więc widzicie, kontynuujcie tą strategię, wszystko będzie w porządku. Część dolna sama znika i walka wygrana. Tak więc tyle. Tak, tutaj małe sprostowanie. Ta, y, ta walka może być trochę trudna, jeżeli się nie wie, co robi. Zdecydowanie jest trudniejsza niż te poprzednie, ale może być trudna, jeśli się nie wie, co się robi. Podnieśli... O kurczę, dwie minuty mi to tylko zajęło. Podnieśliśmy właśnie białą skałę. Nie muszę już chyba wyjaśniać, co to są skały, ponieważ robiłem to kilkakrotnie w przeszłości. Pokażę tylko, jaką technikę ona umożliwia. Otóż umożliwia ona technikę taniec Poizo. I muszę zobaczyć, co to jest, ale nie mam zielonego pojęcia, jakie postaci wymagane, wymagane są, aby ta technika zadziałała, więc nawet jeżeli ją pokażę, ten korytarz jest strasznie podejrzany. Nawet jeżeli ją pokażę, to będzie to najwyżej w odcinkach bonusowych, bo teraz nie jestem w stanie tego zrobić. I tutaj zaczepi nas fioletowy promień światła, jakaś dziwna malutka brama i... Syn Lavosa! O ludzie! Na szczęście syn Lavosa nie jest o wiele silniejszy niż był na szczycie śmierci, więc Nie ma się czego obawiać. W zasadzie ta sama strategia, co poprzednio obowiązuje, czyli nie atakujcie muszli, a powinno być wszystko w porządku. Oczywiście syn Lavosa teraz posiada kilka sporo silniejszych ataków niż te, które posiadał poprzednio. Niektóre z nich są obszarowe, niektóre nie. Ale żaden z nich nie jest specjalnie, specjalnie potężny. Jeżeli poradziliście sobie bez problemów z Terra Mutantem, to syn Lavosa również nie powinien... nie powinien być specjalną przeszkodą. Poziom wody, woda, jakieś tam jeszcze parę, ale to naprawdę jest prosty przeciwnik, to jest prosty przeciwnik, zaręczam, zaręczam, sekunda, dwie, szast, prast nie ma. To jest taki mini-boss, można go nazwać, można go nazwać mini-bossem, od mini-bossów w Czarnym Omenie się aż roi, muszę przyznać. Bomba cienia. Jak sami widzicie, być może, być może to dlatego, że moje postacie ma mają ciut zbyt wysoki poziom, ale jego ataki nie są w stanie mi nic konkretnego zrobić, nawet nie jestem pewien, czy chce mi się używać jakichś specjalnych technik przeciwko niemu. Swoją drogą i tak... E... No właśnie, no właśnie, walka nie trwała na tyle długo, abym używał przeciwko niemu jakichś technik, więc... Wiecie co? Tak się właściwie zastanawiam. Czy ja, ben... czy ja będę mógł dać te kilka odcinków obiecanych dziś, kilka jutro? Oj, nie wiem, nie wiem. I o, jakże ukochane przeze mnie płyty i jest iż, ich, iż, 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 iż. Jest ich aż pięć. Nie mam zamiaru się z nimi bawić i po prostu zasłonię sobie oczy. O matko. <laughs> Jak już pewnie domyśliliście się, nie jestem fanem animacji towarzyszącej mm, śmierci płyt, ponieważ jest to po prostu dźwięk, dźwięk, parada oślepiających białych fleszy. A, jasny gwint. Fakt, podobają mi się te wnęki pozostawione przez płyty, ale... Ech, ludzie. To światło to naprawdę mo- mogliby <laughs> sobie darować. Czuję się, jakby piętnastu ludzi naraz próbowało mi zrobić zdjęcie. W porządku. Co się tu do licha dzieje? Czy to klony? Sobowtóry nasze przeszłe, przyszłe wersje doppelgangery? Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Podobno... Podobno nawet jakieś spekulacje yy, były na temat tego, co to u licha może być, czy to są naprawdę nasze klony, to w grze nigdy nie zostało do końca wyjaśnione. I ja nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Oczywiście są, są tu wszystkie nasze postacie. Jest atak klonów.
Najwy- najwyraźniej królowa dla królowej Zeal trochę się nudziło i rozbiła bank w Zamku Strachów na milenijnym festynie. Czemu ja nie dostałem innych klonów? Mam klona Virga, ale nie mam klona Cindy, nie mam klona Eli, ani Roba, ani Ribita, ani Aili. O, klon Roba byłby fajną rzeczą, naprawdę. Bo w sumie jakby się zastanowić, klon robota byłby w pełni funkcjonalnym robotem, nieprawdaż? Być może i bez tych uczuć, które tam, których tam Robo się nauczył, nauczył w przeciągu tych paruset lat. Ale tak, bo czytałem gdzieś, że kiedy znajdujemy Roba, to Robo już ma paręset lat na karku, więc teraz ma około sześciuset siedmiuset lat. To jest najstarszy członek naszej załogi, choć pochodzi z najodleglejszej przyszłości. No <laughs> dobra, dobra. Dobra, widzimy tutaj bardzo dziwny korytarz, widzimy jakieś klatki schodowe, do których nie możemy się zbliżyć oczywiście. I to mi się bardzo podoba, nie zrozumcie mnie źle, to mi się bardzo, bardzo podoba. Chętnie bym skomentował troszeczkę to dogłębniej kwestię tych wszystkich klonów w dziwnych pojemnikach. Ale... Pff, nie mam zielonego pojęcia, co to może być. Ale, ale to był świetny pomysł. Dobrze. Zostawmy tą wystawę i chodźmy dalej do rozbitej maszyny obfitości. Kurczę, wszystko tu trzyma się tak dobrze, a jedna, a jedna maszyna tak sponiewierana jest. Spójrzcie, kochani! Przeznaczenie w najbrutalniejszej formie. Wszystkie wasze marzenia, szczęście i smutek, którego doświadczyliście, zniknęły. Nie ma dla was jutra. Czarny omen prześcignie czas i przestrzeń, czekając na przebudzenie Lavosa. Przywiodło nas tu przeznaczenie i będzie tu trwać wiecznie, dopóki nie zniszczycie omenu i mnie! Ona teraz wygląda jak jeżozwierz. Słowo daję. Nie wiem dlaczego, ale jak ona zakrywa się tą płachtą i tak stroszy te włosy, to ona mi przypomina jeżozwierza. Wcześniej tego nie skomentowałem, ale ona zawsze mi przypomniała, przypominała jeżozwierza. Dalej, moi drodzy! Może lavos zgodzi się dzielić z wami swoje marzenia? No co ja mówię? Raczej wieczne koszmary! I tak oto rozpoczyna się walka z królową Zeal, która, prawdę mówiąc, nie posiada wiele więcej ataków jak, jak ten, który zabiera wam życie, całe życie, prócz jednego punktu. Bardzo rzadko używa ataków, które zadają wam normalne obrażenia, więc chociaż... Więc chociaż ja yy, może wydawać się to bardzo groźne, to ciężko przy tej walce zginąć. Naprawdę królowa musi się dogłębnie namyślić, zanim użyje jakiegoś normalnego ataku. Zazwyczaj po prostu zabiera wam wszystkie punkty życia dla całej drużyny, prócz jednego. I to jest świetna okazja. Tak, Syntrax miał rację, to jest świetna okazja na, poka- na pokazanie wielkiej żaby. Ponieważ wielka żaba działa najskuteczniej, kiedy właśnie mamy jeden punkt życia. Do dzieła, Ribit! A, i królowa Zeal, z tego co mi wi- wiadomo, nie jest odporna na żaden rodzaj magii, ani na ataki fizyczne. Mua! Perełka. I jeszcze jeden atak. Uuu, miałem pecha jak jasny gwint. A, nie. Okej, królowa Zeal widocznie potrafi wysysać manę. Tak. Nie wiem, dlaczego mi się to z wampirzycą skojarzyło. Może dlatego, że tak podbiegła, dziwnie złapała Eli. Wpiła się w jej obojczyk swoimi kłami i takie tam. Okej, tą techniką, którą chciałem, tą technikę, którą chciałem wam pokazać, to jest połączenie technik e, Eli i Ribita, a nazywa się, a nazywa się ten atak żabią flarą. Żabia flara to świetny atak, bardzo ładna animacja i jest niesamowicie skuteczny. Spada zielona żaba, dookoła roz... wybuchają płomienie i <laughs> przeciwnik dostaje osiem tysięcy punktów obrażeń. Oj, to cud, że jeszcze się trzyma.